Dobra, jesteśmy teraz za kierownicą, oczywiście zapinam pas. No i co? Tak w zasadzie jeździ się co nie jak normalnym samochodem. Weź sobie włącz tutaj podświetlenie, dobra. Nagram, myślę, sobie z tej kamerki. Tutaj kilka ujęć, żeby wszystko było no, <laughs> zarejestrowane. Czekajcie moment, dobra. To, co musimy zrobić, no <laughs> klikamy po prostu przycisk start. Silnik już się włączył. Nie ma tutaj żadnej specjalnej filozofii co do tego. Oczywiście silnik elektryczny po prostu jest w gotowości, nie silnik spalinowy. Tutaj mamy tryby jazdy. Jest tu tryb MySense, to jest taki tryb bardziej uniwersalny, dopasowujący się do twojego stylu jazdy, taki zwykły tryb. No, tryb Pure to jest całkowicie na prądzie, <laughs> dopóki go masz. O, czekaj, za długo. A tryb sport, no to jest taki sportowy, że no jak najlepsze osiągi, jak najbardziej wydajna współpraca tego układu napędowego całego składającego się z tych trzech silników dla zapewnienia jak najlepszego przyspieszenia i tak dalej. Ja ogólnie jeżdżę tutaj w tym trybie MySense najwięcej. Ten tryb w ogóle e-Save, co tutaj widzicie, co jest wyświetlony, to jest tryb oszczędzania akumulatora, czyli wtedy, kiedy może, to uruchamia silnik i doładowuje akumulator elektryczny. Akumulator służący do napędzania tych silników elektrycznych. To miałem na myśli. I działa to właściwie w taki sposób, no nie ma tutaj jakiejś specjalnej filozofii w obsłudze tego, jest to takie no, dosyć intuicyjne, dosyć przyjemne, jeśli o to chodzi. Ja to w tym trybie, tak jak mówię, MySense będę jechał. Tutaj w ogóle, jak w klasycznej hybrydzie, no to mamy, widoczne są te tryby. Tryby jazdy, no to to jest automacik, taki fajny joystick. I teraz na przykład jak przesunąłem, zaświeciło nam się, że jest na przełożeniu B. Przełożenie B, no to znane mam, jak ktoś miał styczność z Toyotą, mam Auris hybrydową, czy innymi modelami Toyoty hybrydowymi, to właśnie ten tryb oznacza no taki po prostu hamuje, hamuje po odjęciu gazu, żeby jak najwięcej energii odzyskać. Właściwie jak już pojeździłem chwilę, to można się aż tak do tego przyzwyczaić, że nie będzie się po prostu używać w ogóle hamulca normalnego, prawie w ogóle. Jak się człowiek do tego przyzwyczai, to naprawdę, naprawdę to jest nic trudnego.
Oczywiście można, pchając tutaj ten joysticzek do tyłu znowu, można aktywować tryb D. No i tutaj jest już takie no normalne, standardowe hamowanie silnikiem, nie jakieś specjalnie nachalne, nie? Oczywiście no tutaj wszystko to normalne, to przełożenia, tryb P, parking, aczkolwiek tego nie trzeba, to automatycznie po wyłączeniu tutaj układu napędowego się załącza, więc tego nie trzeba klikać. Podjeżdżasz, klikasz, <laughs> stop i po sprawie, co nie? Dobra, myślę, że ruszymy tym autkiem. Przesuniemy to tak jak widzicie w prawo. No tutaj jeszcze tu jest elektryczny hamulec, to się samo zwolni. To jest funkcja auto hold. Fajna funkcja, stoisz na światłach, nie musisz trzymać hamulca jak normalnie w klasycznym automacie, tylko po prostu samochód ci ten hamulec elektryczny trzyma. Z wciśnięciem gazu on się odpuszcza i jedziesz <laughs> dalej. Nie męczysz aż tak bardzo nogi, co nie? Tak, więc to jest wszystko, myślę, jasne. Tu są oczywiście te przeróżne konfiguracje. Przeróżne konfiguracje, jeśli chodzi o ten cały ekranik cyfrowy. Jest to naprawdę bardzo duży przeskok względem tego... O, dobra, czekajcie, musiałem się rozłączyć, bo <laughs> nagrywam, nagrywanie istotna sprawa. Kilka różnych konfiguracji, teraz jesteśmy w tym trybie MySense, ale jak przejdziemy na przykład na tryb Pure, to tutaj nam się wyświetli wtedy napis, że jesteśmy w tym trybie Pure, a jak już damy tryb w ogóle Sport, słyszę teraz, że silnik nam się załączył, bo automatycznie w tym trybie przechodzi funkcję utrzymywania jakby baterii w dobrym, <laughs> dobrze naładowanej. Po prostu widać, że nam tutaj doładowuje, o jest. Widać, że bateria nie traci prądu, tylko jest doładowywana, silnik pracuje. Tutaj jest taki mały wskaźniczek, że pokazuje Wam, że po prostu silnik ładuje akumulator, to się już wyłączyło, silnik się wyłączył, już teraz tylko jest na czuwaniu silnik spalinowy. Tutaj mamy wskaźnik naładowania, no a tutaj wskaźnik poziomu paliwa. Ogólnie, jak tutaj poprzełączamy sobie, no tutaj jest wskaźnik temperatury cieczy chłodzącej. Tu w ogóle jak się tyczy spalania takiego autka, bo to jest dosyć ważna sprawa, skoro już płacimy, dopłacamy za hybrydę.
To chociaż żeby to spalanie było fajne. No i jest fajne, bo tam ponad 500 km przejechane, średnia prędkość nie jakaś wielka, taka bardziej miejska i podmiejska jazda, 35 na godzinę, ale bardziej miejska. No to tutaj o, średnie spalanie 3,9. To mi się wydaje, że to jest bardzo w porządku wynik. No to aktualne zużycie, albo paliwo, albo tutaj te kilowaty, spalanie, zużycie i dla jednego rodzaju napędu, tego konwencjonalnego, i dla silnika elektrycznego. Dobra, myślę, że się przełączymy na tryb MySense, tak jak był, tak jak tutaj przyjechałem. Dajemy na drive, znaczy tutaj to będzie B, na B raczej jeżdżę, no i co? Jedziemy. <laughs> To pierwsza rzecz, która nas uderza w tym aucie, to jest zarąbista cisza. Naprawdę. To jest coś, do czego się można przyzwyczaić. Oczywiście jak auto fajnie brzmi, fajnie pracuje, to też jest super muzyka. Ale jak niektóre samochody, no nie wiem, jakiś diesel na przykład, czy tak jak hejt.
Uwaga, przeprawa promowa.
O, już nas informuje o tym, na jakiej drodze jesteśmy. Czy też w ogóle jakiś diesel, tak jak w Ligierze, no to no nie za przyjemny ten dźwięk, no ci, co o tym pisali, macie rację. Czy też jakiś nawet trzycylindrowy też diesel, czy nawet czterocylindrowy, no to nie jest zbyt przyjemny dźwięk. Przyjemny dźwięk jest jakiejś fajnej sportowej benzyny, nie? A tak to lepiej, jak jest cicho i na razie mamy tutaj cicho, w ogóle jedziemy na samiuśkim prądzie. Tak jak widać, że napęd idzie tylko z akumulatora. Jedynie silnik idzie, na silniku elektrycznym jedziemy po prostu teraz. Puszczam gaz, widzicie, następuje odzysk energii. Tutaj też na wskaźniku aktualnego zużycia po prostu jest wyświetlane, że akumulator się nam ładuje. Że nie tracimy prądu, tylko go po prostu zyskujemy, odzyskujemy poprzez hamowanie pojazdu. Auto się naprawdę, auto jest takie zwarte, sztywne. Zupełnie moim zdaniem zaprzecza takiemu stereotypowi, że auto francuskie jest miękkie, że takie, że buja się jak kuter na wietrze, kuter rybacki na wietrze. Nie, tutaj nie ma czegoś takiego. Tutaj się jedzie naprawdę w porzo, naprawdę jest moim zdaniem fajnie, sztywno, znaczy sztywno, no. Samochód jest zwarty, jest też komfortowy, ale jest zarazem zwarty. Nie jest taki rozlazły, ten układ kierowniczy. Czuć, że jest taki, no, Responsywny, że czuje się, gdzie czuje się ten samochód, no czuje się, gdzie on ma dalej jechać. To nie jest jak jakieś, nie wiem, w autach niektórych to w sumie nie czujesz tej kierownicy. O, tutaj jest naprawdę to fajne. Całkiem wszystko to jest responsywne. Robi dobre wrażenie. No, jedziemy teraz w ogóle cały czas, odkąd ruszyliśmy, to tylko na samym prądzie. Zużycie tutaj jest te 7 kWh, jedziemy te 64 na godzinę. Jest bardzo cicho, naprawdę fajnie. Gdy mu troszeczkę gazu wciśniemy, to zaraz zobaczycie, że już o, silnik zaczął wspomagać również silnik spalinowy, silnik elektryczny. Przyspieszyliśmy. A tutaj po prostu puścimy gaz, hamuje. No i jesteśmy w trybie całkowicie elektrycznym. Silnik elektryczny doładowuje akumulator. A w zasadzie no stawiając opór, to nie, no logiczne, no tak jak działa alternator, nie? Kręcąc się. Tutaj oczywiście na tym ekranie, no to co więcej powiedzieć, jakiegoś mądrego. Możemy sobie wyświetlać w ogóle nawigację. Tutaj jest ten tryb wyświetlania nawigacji. O, tak się go aktywowało, no dokładnie. I tutaj widzimy już tą fajnie, fajnie mapę. Nie trzeba zerkać już na ten główny ekranik. Na głównym ekranie możecie sobie, nie wiem, zarządzać radiem, czy w ogóle jakimś dzwonić do kogoś, przeglądać książkę telefoniczną, wybierać numery. Więc jest to naprawdę już fajna rzecz, wygodna rzecz. Podoba mi się, bo w zasadzie no jestem takim gadżeciarzem motoryzacyjnym, przynajmniej tak mi się wydaje. Tak jakby no ludzie, którzy mówią, śmieją się właśnie z tych obecnych samochodów, że to takie plastiki i tak dalej, no nie są to już takie solidne samochody, jak były kiedyś. Wyłączę, czekajcie tą kamerę, później jeszcze coś się dogra dla was. O tutaj, o. No normalnie samochód przyspiesza, naprawdę jest żwawy na tym silniku elektrycznym, tak jak mówiłem, no 205 Nm i to dostępne od zaraz, od zera, naprawdę robi robotę. No, nie ma problemu w ogóle z jakimkolwiek sprawnym poruszaniem się po mieście. A i też poza miastem, bo on na luzie, jak ja sprawdzałem, to na luzie pojedzie 120 bez problemu, czy nawet 130 pewnie, na samym silniku elektrycznym. Więc no nie jest to miejska prędkość, taka pozamiejska, no ale to też pokazuje swoistą uniwersalność tego auta. Właśnie to mi się podoba w takich hybrydach plug-in. Czy to teraz chętnie też bym w sumie się przejechał tym nowym Superbem iV, zobaczył, jak to tam działa, tam jest fajny układ napędowy, troszeczkę no nowocześniejszy, bo to już jest, tam jest silnik z turbodoładowaniem, to jest sprzężony z tym silnikiem elektrycznym. Ma tam zamiast tych tutaj prawie 160 koni mocy całkowitej to 218, więc no też musi to fajnie naprawdę jeździć, ale no super to jest już kawał auta. Tutaj mamy mały samochodzik, znaczy mały, może nie taki mały, bo urósł względem poprzednika dość znacznie, ale zwinny, sprawny, no czujniki przód, tył, kamera cofania. W opcji oczywiście można też wziąć te automatyczne hamowanie, parkowanie. Co ja mówię? No jest tutaj ten też, no że wykrywa wam pas i żebyście po prostu z tej drogi nie zjechali, bo jak zjedziecie ze swojego pasa, to wam po prostu zaczyna wibrować i to coraz bardziej wibrować kierownica. Fajna sprawa, aczkolwiek w mieście jak to się jeździ, to ja to mam wyłączone, bo w mieście to jest zbyt trochę nadgorliwe. Oczywiście można to konfigurować, ustawiać czułość, ale wydaje mi się, że w mieście to jest zbyt nadgorliwe. Na trasie Pewex. Zdecydowanie podoba mi się idea tego systemu. Brzmi to fajnie, bo ten system zapewnia nam możliwość... Czekajcie, puścimy gościa. Zapewnia nam możliwość, no wiecie, autostrada to jest... Jazda autostradą jest taka nużąca, nawet bym powiedział, że usypiająca. Potrafi być usypiająca, więc no lepiej jest, że tam wiecie, no zwróci zdecydowanie waszą uwagę, jak zawibruje ta kierownica.
O, widzę, że na naszym okolicznym targowisku, tak jak i ja lata temu, tak jak młodsi też się uczą jeździć. No spoko, spoko, bardzo dobrze, niech się uczą. No to co, no jadę sobie dalej. Włączam na przykład tryb sport. Gaz mu daję w podłogę. Niczego mu pod tym względem nie brakuje. Myślę, że jakbym się przejechał tym autem w tym podstawowym wariancie, tym silnikiem 1.0, trzycylindrowym, to tam bym powiedział, że jest pewnie, że tej mocy to tak trochę może brakować. Ale tutaj jest naprawdę w porządku. O, jak widzicie tutaj te paski oświetlenia ambiente zapaliły się na czerwono, to wszystko można konfigurować. Ale tutaj w trybie sport jest domyślnie wybrane na kolor czerwony. Układ kierowniczy też się robi sztywniejszy w trybie sport. Jest to elektryczny układ wspomagania, więc on tam się adaptuje i dostosowuje do tego. Normalnie to on jest naprawdę bardzo... No, <laughs> ta kierownica normalnie to paluszkiem możesz kręcić, czy na postoju, czy podczas jazdy w normalnym trybie. Tu też ta kierownica chodzi lekko, ale już nie aż tak bardzo. Więc fajnie, fajnie, że o tym pomyśli, bo to, znaczy, to nie jest zupełnie oczywista rzecz w takim samochodzie. To nie jest samochód wyścigowy, ani sportowy w jakimkolwiek stopniu, tak jak, nie wiem, Clio RS, taki hot hatchik, czy Megane RS, ale fajnie, fajnie, że jest taki smaczek. Zawsze to jakieś urozmaicenie ciekawe. Dobra, przejeżdżamy przez pasy. Naprawdę chodzi <laughs> bardzo fajnie. I też jak się jedzie na samym elektrycznym, to nie czuć tej prędkości. To jest zdradliwe, bo nic nie słychać. Nie słychać w ogóle tego układu napędowego. Więc spoko sprawa. No jeżdżę pierwszy raz takim samochodem. Pierwszy raz hybrydą. Nie jeździłem ani taką zwykłą hybrydą konwencjonalną, no taką zwyczajną, co nie plug-in. Ani taką jak ten, ani też pełnym elektrykiem też nie jeździłem. Też nie prowadziłem pełnego elektryka. Więc no kiedyś jeździłem, ale to jechałem jako pasażer takim wynalazkiem. Zaraz wam dam tutaj zdjęcie, bo to jest też bardzo ciekawy pojazd. Renault Twizy. Taki mały pojazd, coś, taka elektryczna odpowiedź na takie pojazdy jak Ligier, aczkolwiek Ligier jest dużo Takim bardziej pojazdem przypominającym samochód, bo Twizy to jest taki, no, ani to nie ma takich normalnych szyb, za drzwi też trzeba dopłacać, jest to taki fajny, fajny samochód na lato, nie taki ten całoroczny. No ale jestem pozytywnie zaskoczony tą hybrydą. Naprawdę jest w porządku. I dogramy jakieś ujęcia z innej perspektywy z jazdy tym autkiem. Myślę, że tak będzie bardzo w porządku. Cichutko, komfortowa jazda.